Moje czytane archiwum. Wspomnienia bikiniarza. Ten felieton pisałem ponad 20 lat temu i wtedy jeszcze byłem człowiekiem w podeszłym średnim wieku, a teraz jestem w wieku głęboko zaawansowanym. A ponieważ to jest felieton o wieku, więc nie mogę się pod nim podpisać, tylko powiedzieć, tak wtedy myślałem, a dziś myślę trochę inaczej. Zdumiewa mnie, kiedy zupełnie młodzi pisarze pogrążają się w swoim dzieciństwie. Przywykłem do myśli, że skłonność do wspomnień przychodzi w wieku podeszłym, kiedy już nie ma planów i marzeń, a pamięć, gubiąc to wszystko, co nowe, przybliża to, co minione. Charakterystyczną cechą starczych wspomnień jest nadawanie sensu temu, co w czasach, kiedy się działo, było po prostu potokiem chaosu. Trzeba długiej perspektywy lat, by w drobnych sprawach odkryć istotne nauki. Niewykluczone zresztą, że doszukując się sensu, zakłamujemy wspomnienia. Powszechnie przyjętą figurą literacką jest przedstawianie dzieciństwa jako złotego wieku, czasu szczęśliwości i beztroski. Wyłamuję się z tego schematu ze względów metrykalnych. Jeśli czyjeś dzieciństwo było jasne, no to nie moje. Moje było mroczne. Przypadało bowiem najpierw na czas wojny, a potem na czarne lata stalinizmu. Po nich dorosłość była już wyzwoleniem, bo przypadała na lata po polskim październiku, kiedy ustrój nie tyle objawił swoją ludzką twarz, ile zręcznie zasłonił swoją nieludzkość. Poszukując sensu w wydarzeniach odległych o pół stulecia, wypatrzyłem taki drobny moment, w którym, przypuszczam, po raz pierwszy zrozumiałem tajemniczą siłę, jakąś jest fikcja zestawiona z życiem. Fikcja, czyli rzeczywistość urojona, nieprzystająca do faktów, ale udająca życie. Wydarzeniem, które pozwoliło mi skonfrontować te dwa światy, była doroczna defilada z okazji 1 maja. Defilady w pierwszych latach 50. trwały w nieskończoność, bowiem wszyscy, którzy gdzieś pracowali, musieli przedefilować przed trybuną. Trybuna tak stała, jak pamiętam, raz na Alejach 3 Maja, czyli przy wejściu do Komitetu Centralnego, bo jeszcze Pałac Kultury był niegotowy, i przed tym świeżo wybudowanym gmachem obok muzeum, razem z niezniszczonym budynkiem Muzeum Narodowego, a po drugiej stronie przedwojennym Bankiem Gospodarstwa Krajowego.
Trybuna była oczywiście prowizoryczna, a reszta Warszawy przecież tonęła w gruzach. Przesadzam, naprzeciw Smolnej ostało się jeszcze parę domów. Udział w defiladzie był oczywiście przymusowy, ja byłem w szkole podstawowej. Rok wcześniej przeżyłem dramat, którego już dziś nie rozumiem, a co gorsza, prawie nikt nie wierzy. Otóż oskarżono mnie, że przed trybuną w trakcie defilady miałem ironiczną minę. Odbyła się rozprawa, wezwano moich rodziców, oszczędzę Państwu bardziej szczegółowych wspomnień, konkludując, że w następnym roku wiedziałem, że cała szkoła będzie patrzeć, z jaką miną defiluję. Świadomy oczekującej mnie presji, wpadłem na świetny pomysł i dołączyłem <clears throat> do grupy zwanej satyryczną. Ta grupa to byli uczniowie w przebraniu, naśladujący czy personifikujący najrozmaitsze nagminne przewary tego czasu, czasy socjalizmu, więc bikiniarstwo, brakoróbstwo i inne wszeteczeństwa. Młodszych czytelników odsyłam do stosownego słownika, bo sam nie potrafię wytłumaczyć, jakim sposobem atol bikini przekształci się zarówno w kostium kąpielowy, jak i w nosiciela antysocjalistycznej mody. Jako dziesięciolatek defilując w przebraniu, zrozumiałem, że jestem wyłączony z obowiązującego prawa, że wolno mi robić, co zechcę, bo miny, które robię, nie są już moje, tylko są to miny wszetecznej postaci, którą reprezentuję i krytykuję w ten sposób, a którą naprawdę nie jestem. Kiedy kilkanaście lat później zacząłem studia z filozofii pod okiem profesora Ingardena, widząc okładkę jego pracy na temat <clears throat> sporów o istnienie świata, miałem przed oczami doświadczenie wyniesione z tej defilady. Dziś przypuszczam, że dzięki temu doświadczeniu poczułem, czym jest fikcja i poświęciłem jej większość mego zawodowego życia. A wszystko to przypomina mi się nie z racji 1 maja, tylko na skutek lektury Los Angeles Times, gdzie w kronice wypadków zanotowano, że w czasie karnawału jakieś towarzystwo urządziło sobie maskaradę, sąsiedzi wezwali policję, bo maskarada była bardzo głośna i na widok policjantów jeden z przebierańców podniósł pistolet plastikowy, przypuszczając, że ma do czynienia z jakimiś innymi gośćmi. A prawdziwi policjanci go zastrzelili, przypuszczając, że mają do czynienia z zamachem na swoje życie. To, co się zdarzyło, było ilustracją sporu o istnienie świata, a właściwie spotkania dwóch światów, w których w ontologicznym porządku do siebie nie przylegały, bowiem były prawdziwe, każdy na swój sposób, ale zupełnie osobny.
No, to się stało treścią mojego życia, to zestawienie świata realnego ze światem wyobrażonym. I ten świat, w którym działam, to jest świat wyobrażony ze wszystkimi swoimi słabościami i zaletami. Więc warto się nad tym zastanowić, ile w naszym życiu żyjemy prawdą, a ile fikcją. Oba źródła są dozwolone. W roli Wikipedii mogę dodać, że bikiniarz, wprawdzie nie wiem dlaczego tak się nazywa, ale to był człowiek ubrany według amerykańskiej mody, to zasadzało się na wąskich spodniach i paseczków na skarpetkach. Te skarpetki były najbardziej oburzające. Poza tym jeszcze trzeba było mieć plerezę. Plereza to była taka fryzura, którą robiono oczywiście smarując włosy jakimś mazidłem. I to wszystko stwarzało obraz wroga klasowego, czyli amerykańskiej młodzieży, która była przedstawiana nam jako symbol zepsucia. W czym zresztą <laughs> było czasami trochę prawdy. Archiwum Krzysztofa Zanussiego. Pomysł i realizacja Anna Krakowiak i Michał Dondzik.